Siemanko, z tej strony Kienio, Battlefield 4, Zatopiony Smok. Gramy Battlefield 4, zobaczymy. No na szczęście nie hardcore, tylko normalnie. Hardcore to masakra, panowie. Zobaczymy tutaj, kurde, się nieźle tłuką, co? Strzelałem jak wariaty. Biją nam dupsko czy nie?
Uwaga, cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
O. O, trafimy to coś. Ale uciekł. Wow, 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 wow. Ktoś nas łupie z lewej strony. Helka chyba, helka, helka. Go załatwiła, mnie na szczęście nie. Dobra, podnieśliśmy tego typka. Patrzcie. Kurde. Ale uciekł, uciekła ta helka. No ciężko tam w ogóle na tą drugą stronę jest przejść, widzę. To na pewno jest pełno snajperów po drugiej stronie. A spróbujemy tam się dostać. Nie ma TC. Tu jakiś czołg chyba jeździ, mi się wydaje. No na pewno. Ale muci ten czołg. Żadnej obstawy nie ma? Wow, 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 wow. Ale drugi tam koleś był jeszcze. Premia Mściciela. No to może tu się zrespimy na tym D. Nie ma jak tam się przedostać. Ciężko tam podejść. Tu jest jakiś dwóch. Gdzieś dużo kolesi biega. Wow, ależ kurde mnie ściągnął. Pierwszy raz na tej mapie w ogóle gram. Kupiłem tak tą czwórkę, kurde, niedawno. No niedawno, ile może? Miesiąc, 2 miesiące temu. Tak dużo w nią nie gram. Kurde, jak tu się łupią. Kurde, już leżę. Ale mnie łupią. Ojej, no jesteśmy na ostatnim miejscu, panowie. 1 do 2. Nie ma czym się chwalić. Jest naprawdę ciężko tutaj. No jak się chłopaki, kurde, walą.
Kurde, ta broń jest beznadziejna na długie dystansy. Dobra, pobiegniemy tutaj, tędy, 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 tędy. Ten ucieka. To jest niewesoło, znaczy, że jak ucieka z tej strony. Dobra, ale my spróbujemy dobiec.
Widzę wrogiego KM-istę, rzut beretem na wschód od was.
Rzut beretem. Ten go załatwił sprytnie. Ale do mnie snajper gdzieś mucił. Wow, wow, wow.
Wyrabiasz do chuja pana, wracaj!
Wow, co tu się dzieje? Uciekam stąd.
Uwaga, cel Charlie zneutralizowany.
Dobra, ale jednego załatwiliśmy jakimś cudem. Udało się go dojechać.
Wracaj, ale już!
Kosa? Ale kurde, sprzątnął mnie. Już myślałem, że kosa będzie dla tego typka. Ależ. No kurde, jak się schowali za tym murkiem i tą kapią, to bym go załatwił. Nie udało się mu zrobić tej kosy. O, ale się kurde zrespiłem w takim momencie, kiedy trzeba. Się tą palmą schować, ta palma rozwalona, ale kurwa snajpery. Masz granata, chamie, masz granata i śmigłowiec. Ale zabicie jest, dostał odłamkowym. <laughs> Hehe, udało się go dojechać odłamkowym. <clears throat> Chłopaki tu zdobyli. Tu się zrespimy. Aha, jak uciekł. A, łupi w niego nieźle. A tam biegniemy do przodu. No, gdzie on tak tu leci? Idę.
Przeciwpancerny rzut.
Biegnę za nim, zobaczę, co tutaj się będzie działo. Patrz, jakie tu przejścia są, kurde mole. O, znają na pamięć wszystko, pewnie dużo, dużo to naginają w tą grę. Patrz, jakie przejścia.
Widzę wrogiego snajpera na wschód od was, blisko.
Wow.
Zneutralizowaliśmy cel Echo.
No kurde, skaczesz czy stoisz, kolego drogi? Gdzieś mają satelitę. O, ale ich powymiatał, co?
Macie tam wrogiego snajpera na kierunku południowym.
O, nawet nie dali. O, tu jest snajper.
O kurde. I właśnie dostałem od snajpera. Nie, szturmowiec mnie załatwił. To gnida dworska. Dużo ich tutaj było, dużo, dużo. Tu jest jeden kolega. No ale snajper, kurde, będzie no kampił tutaj pewnie. Wow, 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 wow. Tu się schowamy. Nawet się tutaj chyba nie da ruszyć w ogóle. Ciężko jest tutaj się ruszyć. Wow, skąd mnie ściągnął? Patrz, jak tam na dachu kampi. Nieźle, co? No tutaj ciężko tu się jest przebić, naprawdę. Ale szerzuj.
Cel Delta pod kontrolą.
A te wejście trochę podobne jest Hardline'a. Samo tam się wchodziło. O, Dariusz, widzę, że będzie naginał zaraz. Wow, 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 już dostaję, już, zaraz mi wymiotą. Tutaj gdzieś, pewnie ostro. Ten statek jest tak odkryty. W ogóle nie wiem, jak się da się tam przebić w jakiś sposób. Ciężko będzie. A pewnie zostanę strzała. Na przywitanie. Ale patrz, nikogo nie ma jeszcze.
Nieprzyjaciel z karabinem maszynowym na zachód od was.
A jest gdzieś tu koleś, tutaj gdzieś powinien być. Mi się wydaje. On mnie szuka, ja jego szukam.
Cel Charlie zneutralizowany.
Szuka mnie, szuka mnie. Jest. Boże, takiego cela mam. Jezu, że ja go nie zabiłem. Ale ze mnie już nie powiem co. Ja, 14 zdrowia mu zostało. Ale dałem ciała, mogę go śmiało sprzątnąć. To było normalnie porażka. Totalna porażka to było, co teraz zrobiłem. Jakiś koleś leży od nas nieżywy. Nieźle nas dojeżdżają.
No tutaj biegniemy. Ale łupią do mnie. Jakiś koleś jest. Tak mi się wydaje. Kurde, żebym go jeszcze zabił. Jakiś by był sukces. Boże, ale tu się ciężko trafia.
Lepiej tu do nas wracaj!
O, ale kosę. Jak mi kosę założył. No nie wierzę, ale słabo dzisiaj. Słabiutko, panowie, słabiutko. Odbijamy to.
Wracaj, ale już!
Odbijamy to.
Snajper wroga, snajper na południe od waszych pozycji. Cel Charlie zneutralizowany.
Kurde, Italiano. Ale akcja była prawie... No nie najgorsza chyba. Od 0 do 10 dałbym sobie sam 5 chyba.
Nieprzyjacielski żołnierz,
Ale ten kurwa snajper jest. No nie widzę, tam gdzieś u góry pewnie. O! Dobra, no to lecimy.
Na południe od waszych pozycji.
Ale fuks!
Opancerzony.
Dwóch zabiłem jakimś cudem. O, <laughs> jeszcze jednego.
Lepiej tu do nas wracaj! Już!
Kurde, ten mi snajper ściągnął, obstraniec jeden. Kurde, bym go załatwił. Normalnie bym tego typka załatwił na pewno. Pomógł mi. Dobra, lecimy dalej. Lecim, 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 biegniem, biegniem. Tu gdzieś koleś muci. Gdzieś tutaj podchodzą. Ło, helka i superowo, odlotowo.
O, ale kurde, zwiadowca. Niepotrzebnie się pchałem. Trzeba było wyczekać, rzucić może granata. Jak lubię się wszędzie pchać. Tylko kurde, podziwiam tych snajperów. A to jeden z naszych. O. O, gdzieś tu się strzelają, ktoś do mnie strzela.
Cel Bravo został właśnie zneutralizowany.
Ten koleś też dostał. O, ale to nawet się nie da nigdzie nie da się nawet nigdzie wynurzyć. A to ciebie łupią. Tylko trochę podejdziesz. Tutaj też do mnie mierzy tam gościu. Ale jajco. O, jest tutaj. Ale się tym strzelam. A tam jeszcze coś do mnie pali. Granat, poszedł po mnie. Ale wygrałem to jakoś. Ale chciałem temu gościa. Kurde, patrzcie, gdzie snajperzy siedzą. Patrzcie, jak na wieżowcu siedzą i kampią. Już drugi raz mnie zabił ten koleś. Lucky. No ja, ty masz, on ma szczęście, ja nie. No dobra. Kurde, widzicie, snajperów jest dużo bardzo. O, ale do mnie przywali. Ale to ciężko jest. Ciężko się poruszać w ogóle. Wszędzie te kapuśniaki są. Już leży, kurde. Ile? 11 do 13, panowie. 11 do 13. E nam zabierają, E nam zabierają. Jest. A jeszcze jeden tu jest. Dobra, przejęliśmy to. O, ale się go wystraszyłem, tego typu.
Na wschód od was widzę pojazd nieprzyjaciela.
Kurde. Tutaj ten zwiadowca siedzi. Ja podziwiam tych snajperów, naprawdę, kurde.
Widzę, tam typ uciekał na górę.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Alfa.
No, zabiliśmy jakiegoś typa. A koniec planszy. No takie dwa króciutkie filmy, panowie, dzisiaj po 15 minut. I to by było na tyle. Twój zespół wygrał. Wygraliśmy? Kurde, nie wierzę. Jakim cudem nam się udało wygrać. Pierwszy był hardcore, to wrzucę filmik z hardcorem, ten drugi taki już normalny. Granat ręczny, gwiazdka ze służbę i parę beretek. Nie za dużo, 7, o, nie najgorzej. O, 13 do 15. Dzięki, z tej strony Kenio, hejka, do zobaczenia, narka.